To może być lato twojego życia. Albo kolejny stracony sezon. Wybór należy do ciebie. Większość facetów teraz odpala Netflixa, scrolluje TikToka, mówi: później coś zrobię. A potem budzą się w październiku bez formy, bez wspomnień i bez żadnego progresu. Ty możesz to przeżyć inaczej. Chcesz mieć lato, o którym będziesz opowiadać kumplom przez lata? Jeżeli tak, ten film jest dla ciebie. Rzucam ci wyzwanie. W 21 dni uczyń to lato niezapomnianym czasem w swoim życiu. Zastosuj 6 punktów, jakie usłyszysz w tym filmie, a twoje lato potoczy się zupełnie inaczej. Dużo lepiej. Gotowy? Jeśli tak, to zaczynajmy. Nie musisz mieć sześciopaka, ale masz wyglądać jak ktoś, kto ma dyscyplinę. Ktoś, kto nie uciekł od ciężkiej pracy w czasie, gdy wszyscy szli na łatwiznę. Nie masz siłki? Robisz kalistenikę. Nie masz sprzętu? Biegasz, robisz brzuszki, pompki, interwały. Codziennie, bez dnia przerwy. Bo chcesz efektów natychmiast. Jesteś gruby? Odetnij śmieciowe żarcie, ładuj białko i wodę. Kiedy inni się pocą i narzekają, ty działasz. Forma to nie cel. Forma to twoja zbroja. Działa od razu. Ludzie inaczej z tobą rozmawiają. Sam się czujesz, jakbyś miał więcej siły, bo masz. Ale żeby to zrobić, jeszcze w tym sezonie potrzebujesz konkretnego planu już dziś, bo nie masz czasu, żeby eksperymentować. Ale spokojnie, na to też mam dla ciebie rozwiązanie. Przez ponad miesiąc pisałem e-booka, który skraca tę drogę. Bez gadania o kaloriach i idealnych warunkach. Tylko konkret. Co robić, żeby efekty pojawiły się szybko. I możesz go mieć za, uwaga, niecałe 4 zł. Mniej niż za cenę batona. Tylko że batona i tak zjesz i zapomnisz. A ten e-book zostaje z tobą i daje ci plan działania. Nie umiesz poświęcić 4 zł? To znaczy, że nie jesteś jeszcze głodny tej zmiany. Ale jeżeli jesteś, link masz w opisie. Działasz albo wracasz do scrollowania. Decyzja należy do ciebie. Nie chcesz być tym gościem, który całe lato patrzył na dziewczyny i nic nie zrobił. Znasz to uczucie. Ona stoi obok, uśmiecha się, jest moment, ale ty dalej zostajesz w swojej głowie. Mija lato, a ty dalej sam. Teraz tego nie robisz. Teraz działasz. Nie musisz być mistrzem podrywu. Masz podejść i powiedzieć cześć. Masz się nauczyć mówić prosto i pewnie. Masz się nauczyć nie bać. Każde podejście jest jak pompka. Robisz 10, jesteś lepszy. Robisz 50, jesteś już lepszy niż większość. Podejście do kobiety to trening pewności siebie w najczystszej formie. Ona nie musi być tą jedyną. Ty masz ćwiczyć. Masz się nauczyć być mężczyzną, który nie czeka, tylko bierze odpowiedzialność. Lato to setki okazji. Plaże, festiwale, kolejki po lody. Masz ich nie zmarnować. Każda rozmowa to doświadczenie, które zaprocentuje. Nawet jak nie wyjdzie, rośniesz w siłę.
Wakacje to czas, kiedy wszyscy wydają. Ty masz zacząć zarabiać. Nie musisz od razu zakładać firmy, ale masz wyjść z roli kolesia, który żyje z dnia na dzień. Sprzedaj coś, co leży ci w szafie. Ogarnij podstawy grafiki, montażu, AI. Inwestuj pieniądze, cokolwiek. Wykorzystaj to jako dodatkowe źródło dochodu. Zrób pierwszy krok. Nie musisz być zatrudniony na pełen etat. Wystarczy godzina, dwie dziennie. Chodzi o to, żebyś na koniec tygodnia mógł spojrzeć na konto i powiedzieć, że nie żyjesz tylko z dnia na dzień. To zmienia wszystko. Twoją postawę, twój głos, twoją siłę. Chcesz szacunku od siebie? Zacznij być odpowiedzialny za swój portfel. Duma z własnych pieniędzy to pierwszy filar męskości. Chyba wszyscy mamy znajomego, który nic nie robi, ale zawsze jest na imprezie, zawsze zagada, zawsze coś się wokół niego dzieje. I nie dlatego, że jest lepszy, tylko dlatego, że jest obecny. Ty też masz to zrobić. Nie możesz się chować przed ludźmi. Masz wyjść na słońce. Dosłownie. Masz być obecny w świecie. Idź na wydarzenie, koncert, domówka, czy zwyczajnie wychodź ze znajomymi, pogadaj z ludźmi, daj się zauważyć. Zacznij mówić głośno. To się trenuje i na początku nie jesteś pewien, ale po kilku dniach, może tygodniach, poczujesz różnicę. Ludzie zaczynają patrzeć inaczej. Nie chodzi tylko o fame, chodzi o pozycję, żeby nie być cichym tłem życia. Jeszcze taka mała wskazówka. Masz na Instagramie 40 zdjęć, na których w ogóle cię nie ma? Masz się pojawić. Masz się pokazać światu. Masz być kimś, kogo ludzie pamiętają, nie mijają. Każdy dzień to jedno konkretne wyjście ze strefy komfortu. Podejdź do dziewczyny, zadzwoń w sprawie pracy, wyślij zgłoszenie do castingu, do projektu. Codziennie, jedna rzecz, tylko jedna. Ale taka, przy której czujesz napięcie w klacie. To jest jedyna droga, by poczuć, że żyjesz. To buduje ci prawdziwą wewnętrzną siłę, bo nie boisz się już ludzi, sytuacji, opinii, bo działasz mimo strachu. I po 30 dniach obiecuję ci, będziesz innym człowiekiem. Będziesz kimś, kogo nie da się już złamać byle tekstem czy spojrzeniem. Wyjście ze strefy komfortu to twoje pole walki i codziennie masz w nim wygrać choć jedną bitwę. Hasło dnia. To, czego się boisz, to właśnie to, co powinieneś zrobić jako pierwsze. Bez negocjacji. Zrób to i zobacz, jak twoje ciało zalewa adrenalina i duma. Życie zaczyna się po drugiej stronie strachu. To oczywiście dotyczy tylko tych bezpiecznych rzeczy, żebyś przypadkiem nie skakał przez okno czy coś takiego. Spójrz na tych, z którymi spędzasz czas. Czy są to ludzie, którzy idą do przodu, czy stoją w miejscu? Czy może są to ludzie, którzy ciągle gadają, narzekają i scrollują, bo nic się nie da?
Bo jeśli jesteś z nimi codziennie, to chociaż sam próbujesz, i tak stajesz się jak oni. Musisz wejść do środowiska, które jest mocniejsze od ciebie, w którym czujesz, że musisz nadążać, że musisz rosnąć. Wskazówka. Jeżeli nie masz takich ludzi, sam stań się takim człowiekiem. Zrób to albo w samotności, albo w środowisku ludzi takich jak ty. Jeśli nie masz takiej grupy, wbijaj na Discorda pod linkiem w opisie. Bo to jest wojna o twoje życie. Albo ty przyciągasz silnych, albo słabi ściągają cię w dół. Nie będziesz mieć drugiego takiego lata. Albo coś zrobisz, albo znów przyjdzie wrzesień i zostaniesz z ręką w nocniku. Bez formy, bez wspomnień, bez progresu. Tylko tym razem nie powiesz: nie miałem czasu, bo go miałeś. Miałeś wszystko, czego potrzebowałeś. Zabrakło jednej rzeczy. Decyzji. Tu się kończy gadanie. Nie jesteś już widzem, jesteś zawodnikiem. Od teraz to ty wybierasz, czy to lato będzie twoim polem bitwy, czy twoim cmentarzem ambicji. A jeśli naprawdę chcesz ruszyć z miejsca i podkręcić swoje efekty, zostawiam ci na to narzędzia, które działają. Obejrzyj te filmy, a twój progres będzie po prostu nieunikniony. Oraz zostaw suba, bo regularnie pojawiają się tutaj tego typu materiały. Tyle na dziś, trzymaj się.